Zainwestuj w akcje spółki DoRzeczy S.A.
Wspierasz? Masz wpływ. DoRzeczy ma przyszłość.
Zainwestuj w akcje spółki DoRzeczy S.A.
No i nie mamy innego wyjścia. Były już trzy debaty właściwie prezydenckie i musimy je skomentować.
Wyjścia. Dawno nie mieliśmy takiej gratki tutaj dla naszych widzów drogich i kochanych, jak te debaty. No, znaczy żadna z nich nie była debatą, że się wyjęzyczę sensu stricto, ponieważ pojęcie debaty przedwyborczej jest określone w kodeksie wyborczym. I to od razu, powiedzmy, nic to nie miało wspólnego z tymi debatami wyborczymi, które chyba jeszcze przed nami, no bo telewizja państwowa...
No tak, no Republika planuje 9 maja, potem 12 maja jest właśnie ta państwowa jakaś debata.
Tak, ale mówię o tej, co jest w kodeksie wyborczym, to jest to, że media państwowe mają obowiązek udostępnić platformę do takiej debaty, chociaż w zasadzie nie jest powiedziane, o ile tam dobrze pamiętam te przepisy, że nie może jej udostępnić ktoś inny. Natomiast jest bardzo wyraźnie sformułowane są warunki, na ile dni wcześniej sztaby muszą dojść do porozumienia, na ile dni wcześniej musi być potwierdzone zaproszenie, że wszyscy kandydaci o tym wiedzieli. No i tutaj właśnie te debaty, które <laughs> się odbyły, są tylko debatami w sensie potocznym,
W sensie potocznym, no ale można już, myślę, że tak, bo zaczęło się tak naprawdę od tego, że pierwszą debatę i zamysł, bo to chyba nam pozwoli ocenić sytuację. Zamysł pierwszej debaty wyszedł od sztabu Rafała Trzaskowskiego, który chciał się zmierzyć z Karolem Nawrockim przy użyciu, powiedzmy tak, trzech telewizji. Potem się okazało, że żadna z tych telewizji się nie przyznaje do tego, że to ona i że jest organizatorem.
że to ona,
I ten plan to zakłada...
znaczy ten plan się wykrzaczył delikatnie.
Ten plan się wykrzaczył. Znaczy, jaki był zamysł? No chyba zamysł był taki, że Trzaskowski sądził, że w konfrontacji z Nawrockim łatwo go pokonano, bo jest bardziej otrzaskany, obyty, że sobie z nim poradzi, a poza tym będzie występował na przychylnym gruncie właściwych telewizji, właściwych mediów, z właściwej publiczności.
I z właściwej publiczności, bo to też osobna historia, wpuszczanie do hali gimnastycznej w Końskich.
Tak. Dokładnie. No i taki był zamysł. No i potem nagle się...
Myślę, że jeszcze bym uzupełnił, że Trzaskowski zakładał, czy raczej jego sztabowcy, którzy teraz są zupełnie anonimowi, ponieważ nikt się nie przyznał oficjalnie do tego pomysłu, ale ktokolwiek to był, to miał taki pomysł chyba, że Trzaskowski wygra, nie wygra, ale na pewno łatwiej spolaryzuje. A to jest dla niego istotne, żeby jechać na polaryzację, że PiS, pisowska hydra wraca do władzy, tu żeby trzeba dokończyć tę naszą peowską rewolucję, to wtedy dopiero przywrócimy praworządność, prawda, bo teraz siedzi ten Duda i wszystko blokuje. To co prawda trochę trudno udowodnić, bo trudno, <laughs> co właściwie prezydent Duda zablokował, to nie bardzo mi przychodzi do głowy, bo nic nie...
Biorąc pod uwagę, że prezydent Duda dosyć rachitycznie moim zdaniem tutaj postępuje w tych sprawach.
Znaczy on rachitycznie postępuje, ale oni też mu nie dali za bardzo szansy, bo właściwie te wszystkie obiecane lewicowemu elektoratowi ustawy się wykrzaczyły na etapie parlamentu i prezydent Duda nawet nie bardzo miał co zawetować.
<laughs> To prawda.